Nowa Droga Otwartego Serca, dzień 37. Droga Otwartego Serca, którą podążamy, nie przypomina innych dróg. Chcemy, aby ta droga, duchowa droga, z jednej strony pokazała nam wszystkie piękne, radosne, pełne entuzjazmu strony tej drogi. Chcemy smakować tę drogę jak wielką przygodę, jak coś wspaniałego, co się wydarza, jeśli tylko podejmiemy ryzyko opuszczenia wygodnych przestrzeni i wyjścia w drogę, zasmakowania przygody drogi, niespodzianek, które na nas czekają. Ale również chcemy zobaczyć trudności, które niewątpliwie spotkają nas na tej drodze. Już trochę o tym mówiliśmy. Te trudności mogą pochodzić z kilku źródeł. Mówiliśmy sporo o trudnościach, które mogą rodzić się w nas samych. Wewnętrzny konflikt, potrzeba zmiany i trudność zaakceptowania tego, co się zmienia, zniechęcenie. Drugim źródłem trudności mogą być te natury duchowej. Mówiliśmy o takich samolubnych duchach, które nie cieszą się z dobra, które się dokonuje, przemiany, która się dokonuje, przeszkadzają, utrudniają, stawiają opór, zachęcają nas również do stawiania oporu. Jest jeszcze trzecie źródło trudności od innych ludzi, ponieważ zmiany, które się w nas dokonują, będą dla wielu ludzi bardzo oczywiste i widoczne, czasami nawet bardziej niż dla nas samych, co może prowadzić do pewnego zdziwienia, bo nam się wydaje, że aż tak wiele się nie zmieniło, ale reakcja innych ludzi, sposób traktowania nas, przyjmowania tego, czym żyjemy, co mówimy, jak się zachowujemy, może wzbudzać wiele lęku, szczególnie u tych osób, które już wewnętrznie czują, że taka zmiana również w nich jest potrzebna, ale nie podejmują takiej decyzji z różnych względów. W każdym razie, kiedy ich serce doświadcza tej zmiany w innej osobie, pojawia się taki lęk, taka obawa, może pewien wyrzut, niepokój i bardzo często ten niepokój zamienia się w atak, w pewnego rodzaju złość, ponieważ będą pojawiać się różne opinie, co się tak naprawdę zmieniło. Tak jak widzimy te opinie na temat Jezusa, kim On tak naprawdę jest. Zachowuje się trochę jak prorok i nie bardzo wiadomo, kim On jest. To nowe spojrzenie na Jezusa nie opiera się na tym, co na ten temat ktoś myśli, ale opierają się na bardzo bezpośrednim doświadczeniu tego, co robi, tego, jak mówi, kiedy odkrywamy bogactwo i piękno serca i tej drogi serca, kiedy zaufamy, że to jest właśnie ta nasza właściwa droga i niewątpliwie będzie to słychać w tym, co mówimy, widać w tym, jak żyjemy, również w pewnej wewnętrznej uczciwości, bo nie chodzi o jakąś doskonałość, że nagle zmieniamy się w jakichś doskonałych, nienagannych ludzi. Nie, czasem wręcz przeciwnie. Jeszcze mocniej doświadczamy własnej słabości, jeszcze mocniej doświadczamy upokorzenia, bo nasze serce pragnie coraz więcej, a niekoniecznie nasza cała osoba, osobowość, charakter jest już na to gotowa. I dlatego będziemy doświadczać wewnętrznie sporo rozdarcia, będziemy doświadczać naszej słabości, upokorzenia. Więc nie chodzi o to, że ktoś nas będzie za coś podziwiał, ale chodzi o to, że będziemy promieniowali zupełnie inną energią i miłością. I to będzie dla ludzi wyczuwalne. I to będzie ten moment, który w wielu może wzbudzać kontrowersje, trudności, obawy, lęki, a za tym często idzie pewien sposób agresji, czy to otwartej, czy to pasywnej, czy jakaś forma odrzucenia, niezrozumienia, złości i gniewu, która może się pojawić. Potrzeba zatem, abyśmy byli na to gotowi, żeby nas to nie zaskoczyło, że te zmiany, które nas tak bardzo cieszą i budują, które również cieszą tych, którzy podobnie jak my podążamy drogą przemiany wewnętrznej, drogą serca, a tymczasem wiele osób z zewnątrz, może naszych bliskich nawet, będzie to niepokoiło, będzie to wprowadzało pewne trudności, bo być może wybierzemy, że to, co kiedyś w naszej praktyce duchowej było dla nas takie ważne, okazuje się już takie nie jest. Odnaleźliśmy inne punkty ważności. Możemy spotkać się z niezrozumieniem, a nawet z odrzuceniem, może z pewną nawet niechęcią i agresją. Może nawet pewne osoby odejdą w niezrozumieniu, w zagubieniu, w pewnej złości. Kto to wie? Ważne jest dla nas to, abyśmy wiedzieli, że jest to część drogi duchowej, że to jest część również oczyszczenia. Na pewno wszystkie te osoby, które będą wspierać nasz duchowy rozwój i przemianę, które są dla nas ważne, nie dlatego, że to my je wybieramy, ale one w sposób naturalny staną się częścią naszej nowej drogi, nowego życia.
Te zaś osoby, które są niekompatybilne z tą przemianą, która się w nas dokonuje, po prostu odejdą. I jest to normalne, jest to naturalne. I nawet gdyby odchodząc próbowały nas zasmucić, może nawet emocjonalnie szantażować, bo i tak bywa, trzeba przyjąć to z pokorą. Ta droga, którą wybrałem, domaga się potwierdzenia wtedy, kiedy trzeba wybierać między tym, co nowe na tej drodze, również nowe znajomości, również nowe relacje i zgoda na to, żeby to, co już nam nie służy na tej drodze, mogło odejść. Z wdzięcznością w naszym sercu za to wszystko, co odchodzi. Kiedyś był to wielki dar i darem pozostaje, darem, z którym trzeba się pożegnać, po to, by zrobić miejsce na nowe.